Czy wiesz, kto na pewno nie spadnie z drzewa?
Yy, numer cztery to jakiś totalny głąb.
Poprawna odpowiedź to gość z numerem trzy. Kto zgadł, dostaje dwa punkty.
Kolejne pytanko. Jaki napój ma takie logo?
Po nim się nieźle beka.
Oczywiście, że to Sprite. Trzy punkty dla każdego, kto wiedział.
Teraz coś na spostrzegawczość. Znajdź wyróżniającą się emotkę.
Cholera, i weź tu coś znajdź.
Emotka znajduje się w tym miejscu. Każdy, kto znalazł, dostaje pięć punktów.
Szybko tapnijcie dwa razy w ekran, to dam wam dziesięć punktów.
A jak macie zostawionego subka albo followka, to daję wam dodatkowe dziesięć punktów.
Ostatnie pytanie. Co widzisz na tym obrazku?
Czy to widły?
Nie sponge, to widelec. Kto wiedział, dostaje aż piętnaście punktów.
Napiszcie w komentarzu. Skalmar to łoś, to postaram się wam dać serduszko.
Psst, a jak komuś udostępnisz, to podwajam ci punkty.